No i cyk, witam cię widzów na kanale F P S Mobile. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Critical Ops Ranked z randomami. Dokładnie tak, zobaczymy, jak nam pójdzie. Standardowe jestem po C T, to bym sobie poszedł siema ziom B A, tak mi się wydaje. Chyba nie. Raczej tak! S A site jest. Idziesz tu, jedę tu. Niezły, no rozegrał mnie, no rozjebał, ale dziwne tutaj zachowanie z jego strony. Nie dał się zbejtować i nic takiego.
Bomb has been planted.
Gdzie jest to lufo, wariacie? Idziemy na E. Gdzie wy? Po co?
Coś tam machnąłem, no. A reszta typów to nie wiem, oni kurwa se spuszowali, no. Mhm. Spuszowali se śmiesznie, nie?
Coalition wins.
Nice. Teraz rozjebani zostali pierwszorzędnie.
Coalition wins.
No, elo. Rozpracowałem ich. To jest typowa taktyka, nie? Idźmy na B, jak się nie uda, chodźmy na A. No, nic trudnego <laughs> chyba, chyba do rozpracowania. Plus jeszcze czekanie pierwsze trzydzieści sekund na piździe. Jak pikną, to atakuj, jak nie, no to, no to, no to czekaj dalej. I po trzydziestu sekundach czy po minucie, kurwa, nadupcane jest, nie?
Bomb has been planted.
Damy se radę? Chuj go wie.
Breach wins.
X D. No i teraz nie wiem. Nie wiem, gdzie mamy iść, bo tu wszędzie jest przepuszczane tak o. Mhm, już. No i co to, co to robi tu? Grzech w naszym teamie. Jak gdzie? Patrzmy teraz.
Bomb has been planted.
Breach wins.
Dyma na sekcję. Chodzimy.
Bomb has been planted. Breach wins.
Nara. No i co? Wyszło jak wyszło.
Bomb has been planted.
Oj! Dobra, mam nie jeden. Nie zostawiajcie bomby. Dobrze i tak.
Breach wins.
Dobrze, że ten ops nie jest na tyle zdolny, żeby ominąć ich wszystkich i z ninja defuzować. A mu za to. Oto Polska walczyła. Dwie osoby grają praktycznie. Przeciwnej prawie praktycznie wszyscy, no. Tak, przecież oni grają teamowo, a przecież oni kurwa nie są w teamie. Halo, to nie jest party. The fuck?
Bomb has been planted.
Mam go. I patrzcie, co on zrobił. Biegł, zeskoczył, nie? I w skoku mi dał. Ale, no. No. Czek, jak? Jakim cudem? No bo to dwóch faktycznie, dwie osoby tam były, a nie wliczając Anny, bo to jest po prostu w powietrze.
Coalition wins.
To tak jakby no. Tak jak liść na tafli wody się odbija lewo, prawo od brzegu i tyle no. Przeciwnicy myślą, u nas większość teamu nie. A chłasta coś tam, to ta biblioteka, chuja to kogo obchodzi? No i plecy, kurwa, nie? Wow, lepiej, do, bardzo dobrze zadziałało.
Bomb has been planted.
O, kosa zmieniona, widzę. Mamy to uchwycone.
Coalition wins. Bomb has been defused.
G G's, G G's. Niestety, no. Bo na C T już na tej mapie to atakować się nie dało we dwóch. Oni dobrze napierdalali, ten jeszcze też, Aku też fajno mi heady rozdawał. Stauga. Jeszcze zobaczymy sobie na rangi. Yy, historia... Dawaj. Przed chwilą ten, byłem w tym. Mastery, same mastery w przeciwnej. Diamencik jeszcze jest. Diament dwa. O kurwa, jak pięknie, że mieliśmy taką osobę w teamie. Master jeden, nie wiem jakim cudem. Diament jeden, twój gorszy team w ogóle. Eee, no i Master dwa. No jeszcze jestem ja, na zero wyszedłem. No to nieźle, no dziwny mecz w ciul to był, znaczy dziwny, na początku przyjemny dosyć, nie, ale no przeciwnik myślał, to było widać, a u nas tylko dwie osoby, ale no nic przecież nie zrobią, nie, jak, jak mają e, na większość teamu, który myśli cokolwiek robić, nie, no to jest mniejsza szansa na wygraną, jak a drużyna przeciwna posiada to minimum I Q, nie? No szkoda, szkoda, no ale tak to bywa, randomki takie są, także może kiedyś wyjdziemy z tego diamencika, jak dadam, jak nie będziemy mieli takie E, takich fajnych matchmakingów e, ciekawych, jak ostatnio mieliśmy, nie? Na cztery rankedy, jeden był git, dwa były X D, beczunia i jeden był te, w sumie też był jeden X D beczunia, to to jeden był do zachwytu mecz. Znaczy były są z fiuta po prostu. No, także to było na tyle w tym odcinku. Dzięki ci widzu za oglądanie, no i nara.